Przepraszam, panowie są rekonstruktorami?
Tak.
A, ja, tak, tak, tak.
Granatowa policja?
Nie granatowa.
Nie.
Wszyscy mówią, że granatowa.
No właśnie.
Nie wiem, nie. Druga Rzeczpospolita.
Policja.
Druga Rzeczpospolita.
Druga Rzeczpospolita, tak?
Granatowa była w okresie okupacji.
O, no to jest duży błąd, duży błąd.
Duży błąd. A wszyscy mówią warszawiacy i nie tylko warszawiacy, że granatowa policja. Nie znają ludzie historii do końca.
No właśnie, to dzięki panu poznają, bo panowie prostują.
No właśnie.
No i wystawię zaraz
Tylko
O, to
mandat.
Dzień dobry.
ktoś, dzień dobry, to pan też rekonstruktor, tak?
Wystawię zaraz.
Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
co, co, co prawda mundury się nic, praktycznie niczym
Moda cywilna.
Służba cywilna.
Nie, moda cywilna, moda cywilna.
nie różnią.
Moda cywilna.
Moda.
<laughs> Aha, moda cywilna, myślałem, że pan po cywilnemu jest agentem po prostu.
Grana,
Można tak powiedzieć.
A, wygląda tak, na takiego
Policyjnym. <laughs> No
granatowa,
agenta,
Można tak powiedzieć.
właśnie.
takiego agenta.
granatowa policja nie nosiła orłów.
No nie, no oczywiście, no oczywiście, na to by okupant nie
A, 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 a generalny,
No
pozwolił, tak.
generalny gubernator
właśnie.
Ale mundury zachowano, jak gdyby krój i tak dalej, wszystkie te rzeczy.
Mundury zachowano. Guziki, by, guziki były bez y, orzełków.
jeszcze,
Bez orzełków też?
Tak.
jeszcze mieli tutaj takie na rękawkach naszywki.
No i tutaj mieli tak naszywkę, tak jak generalna gubernia, nie? Na, czer na czerwonym tle.
Aha, aha.
Tym się różniły.
Bo to różnie się zdarzało, jak...
Bo mundury są, były przedwojenne, od przedwojennych policjantów oczywiście, nie? Ale nie pozwolił okupant nosić orłów przecież, nie?
Zgadza się. Ale czemu ten pomysł właśnie na policję, żeby przywracać pamięć o polskiej policji dwudziestolecia międzywojennego?
A trzeba przywracać wszystkie formacje.
Wszystkie formacje, tak?
Wszystkie formacje były ważne i trzeba kultywować.
To ja pozwolę się sobie wtrącić.
Tak?
Panowie chyba się zgodzą z tym, że trzeba pa- pamiętać o tych ludziach, bo oni zostali zamordowani również w Katyniu.
Tak.
Zgadza się, zgadza się. Bardzo dużo policjantów.
Policjanci, przodownicy państwowej policji jednak zostali zamordowani w bestialski sposób, strzałem w tył głowy przez Sowietów, przez Rosjan.
Tak. Zgadza się. No ja bym raczej zawsze używał Sowietów, bo, bo tam byli bardzo, bardzo wielu narodowości było. W...
No to się w tym zgadzamy chyba wszyscy, że jednak
Tak.
Tak.
pamięć, kultywowanie pamięci również przez zakładanie munduru, przez zakładanie i ubrań cywilnych.
No oczywiście.
I chyba to jest najważniejsze dzisiaj, kiedy dzieci jak gdyby oducza się od historii, więc jak zwrócą uwagę, to się zapytają
Ale muszę panu powiedzieć,
Nawet sprzed kilka,
dlaczego.
że rodzice,
sprzed kilku dni, nie? Informacja, która napłynęła.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Mhm. Tak.
Nie damy pogryźć mowy.
No tak, tam mówi pan o tych krzyżakach i Niemcach.
Tak, zamiast Niemiec był Krzyżak.
Podobno po, oni się tam tłumaczą, że w rękopisie byli krzyżacy, a w druku Niemcy i tak dalej, ale no i, i, idea jest tutaj jednoznaczna, że
Przepraszam, że tak się wtrąciłem, ale uważam, że to trzeba jednak przypominać o tym. Mówić wprost.
A ja tutaj obserwuję, że, że rodzice podchodzą z dziećmi do nas, z młodzieżą. Dużo osób wie, co to są za mundury, a ci, którzy nie wiedzą, my jesteśmy od tego, żeby to
żeby powiedzieć, żeby
Powiedzieć,
powiedzieć,
sprostować, żeby
wytłumaczyć.
naświetlić tą, przekazać tą historię, to co możemy.
sprostować, tak. No właśnie, no bo jeżeli szkoła nie robi, to przynajmniej dom musi.
Oczywiście.
Dziękuję panu bardzo, jako Polak.
Miłego wieczoru.
Miłego, wszystkiego dobrego.
Dobranoc.
Gonisz mnie, Berku.